A few words. First of all, good evening to everybody. Sorry about this delay because we had some meeting in a short one in the locker room, so we were not able to get out that quick. So I hope you understand that. And I apologize for that.
Przepraszam za spóźnienie, było to spowodowane tym, że w szatni mieliśmy pewną rozmowę dotyczącą meczu.
Congratulations, Kotwica, on winning the game.
Gratulacje dla Kotwicy z powodu zwycięstwa.
I can say for us that we tried and we really played hard.
Z pewnością próbowaliśmy, graliśmy twardo.
But like you say, going on the road, trying to win the game on that situation that we were,
Ciężko było wygrać mecz na wyjeździe w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy.
for the reason that we had finally this week we practiced 3 times all together as a whole team, and you see that we have problems. Okay, offensive-wise we have problems. The team who used to score 90 per game.
Dla zespołu, który zdobywa 90 punktów na mecz, ten mecz nie wyszedł. Było to spowodowane tym, że tylko 3 razy w tygodniu zespół mógł trenować w pełnym zestawieniu.
So we had the problems, but then again, whatever we tried to do, this was just amazing. You take a look at these statistics on your own, because whatever you try to do, you can, as a home team, have 50 free throws. It's very hard to play. No matter, I have to give guys credit, but 50 free throws to go and to win a game on the road like that, it's very, very, very hard.
Bardzo ciężko jest wygrać mecz, kiedy drużyna domowa rzuca tyle rzutów wolnych, mimo prób. Właśnie te rzuty wolne były jednym z kluczowych elementów do porażki AZS-u.
One of them, not the most important, like I said, I congratulate Kotwica on the game. One of the reasons, and one of the reasons that because we are also under a lot of stress, we also miss a lot of layups. This is our problem. A lot of layups, a lot of mistakes that we had individually. So this is one of the things that really killed us in one period of the game, that really killed us.
Oczywiście rzuty wolne nie były decydujące, zespół miał inne problemy, nie trafiał z łatwych pozycji. Mimo takiego dużego potencjału w ataku zdarzały się błędy indywidualne. Gratulacje dla Kotwicy i podkreślenie, że na porażkę składa się wiele czynników.
If you have any questions, I'm open.
Jeśli są jakieś pytania, trener prosi o ich zadanie.
Jeśli nie ma, bardzo dziękuję, panie trenerze, za wypowiedź i głos przekazuję zawodnikowi Paweł Leończyk.
Dobry wieczór. Gratulacje dla Kotwicy. Zagrali naprawdę dobry mecz. Z kolei my, kolejna porażka, kolejny mecz, który zupełnie nam nie wyszedł. Przede wszystkim myślę, że w obronie, bo przyjeżdżając w ogóle na jakikolwiek, jadąc na jakikolwiek wyjazd, tracąc 88 punktów, to jest bardzo ciężko, żeby wygrać mecz. Myślę, że 76 punktów zdobyte przez nas powinno wystarczyć, żeby ten mecz, powiedzmy, toczył się gdzieś tam do końca, był wyrównany, a no niestety nasza obrona na to dzisiaj nie pozwoliła i Słaby mecz kolejny, musimy znowu zacząć tydzień od jakiejś takiej podniesienia się psychicznie, mentalnie i starać się poprawić naszą grę. Z drugiej strony, no, bagatelizując wszystko, no, nie widziałem jeszcze, chyba nie uczestniczyłem w meczu, żeby drużyna moja czy przeciwna rzucała 50 rzutów wolnych, także to jest coś ciekawego, tak, to jest jakiś rekord chyba.
It's a world record, I think. Światowy rekord.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania do drużyny gości?
To znaczy, że macie jakieś zastrzeżenia do sędziowania na przykład tego meczu?
Nie, nie, to nie o to chodzi, tylko to taka jakby ciekawostka, tak, że 49 rzutów wolnych, no to jest naprawdę liczba, no, to jest 50 punktów. 50 punktów to jest no, naprawdę no, strasznie dużo, tak? To jest zespół zdobywa, nie wiem, w dwie kwarty jak rzuci 50 punktów, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. To tak wychodzi na to, że jakby drużyna Kotwicy dwie kwarty miała stać na linii rzutów wolnych i rzucać tylko osobiste.